Cześć Maksiu. Postanowiłem nagrywać takie krótkie filmiki dla ciebie, żebyś wiedział, kim jest twój tata, co u mnie słychać, czym się zajmuję i tego typu rzeczy. A więc to jest studio, w którym pracuję. Tutaj wykonują piercing, a tutaj są boksy tatuatorów. Ten jest mój. Tutaj mam swojego kwiatka, Money Tree. Lubię kwiaty, wiesz? Tak samo jak i zwierzęta. Tutaj narysowałem sobie portret Ala. Tutaj jest moja stacja, gdzie spędzam większość swojego czasu w tygodniu. Tu są jakieś moje obrazki na ścianie. Jezus. I oczywiście nasz wspólny portret. I twój portret, jak byłeś mały. Narysowałem sobie. Często ludzie mnie pytają, jak ich tatuuję, czy na tych portretach jest twój syn? Zawsze z dumą odpowiadam, że tak. To jest mój syn, Max. Kocham cię, synku.